W dzisiejszym odcinku trochę sobie pogdybamy. Spójrzmy na naszą planetę. Około siedemdziesiąt procent jej powierzchni pokrywa woda, a my na co dzień żyjemy na pozostałych trzydziestu procentach. Co by takiego się stało, gdyby zrobiło nam się trochę ciasno i postanowilibyśmy zamieszkać pod wodą? Oglądajcie. Już na samym starcie zetknęlibyśmy się z jedną dość istotną barierą. Nasze ciała nie są przystosowane do życia pod wodą. Jeśli zanurkowalibyście na dość znaczącą głębokość, na przykład sto pięćdziesiąt metrów i głębiej, wasze płuca mogłyby być w niezłych tarapatach. Dodatkowo czulibyście się dosłownie miażdżeni ze wszystkich stron ze względu na ciśnienie. To oznacza, że niestety o życiu w głębinach oceanów musielibyśmy zapomnieć. Ale gdzieś bliżej powierzchni wody? Czemu nie? Oby nie za głęboko. Nasze podwodne siedliska byłyby prawdopodobnie raczej małe ze względu na spore koszta budowy oraz byłyby położone w pobliżu większych nadmorskich aglomeracji miejskich, by zapewnić sprawne połączenia logistyczne. Żylibyśmy w małych modułach ze stali, szkła oraz materiałów, na które woda nie miałaby wpływu z upływem czasu. Oprócz tego nasze konstrukcje musielibyśmy wyposażyć w systemy podtrzymywania życia zaopatrujące nas w świeże powietrze oraz zapewniające ciepło. Tlen zapewnić by nam też mogły podwodne uprawy roślin, jednak prawdopodobnie byłyby to mało opłacalne posunięcie. Takie uprawy wymagałyby tworzenia gigantycznych konstrukcji, które prawdopodobnie byłyby nieopłacalne. Należałoby oczywiście zadbać o to, by takie systemy podtrzymywania życia były również podtrzymywane poprzez zapewnianą im energię elektryczną. Ta prawdopodobnie pochodziłaby z tego co najbliższe. Zbudowalibyśmy turbiny korzystające z mocy fal. Stworzenie unoszących się na powierzchni wody elektrowni słonecznych również nie byłoby głupim pomysłem. A skąd bralibyśmy żywność? Oczywiście mogłaby być importowana z lądu i nie byłoby to wcale nic dziwnego. Prawdopodobnie tak by to właśnie wyglądało, przynajmniej na początku takiego przedsięwzięcia. Z drugiej strony, skoro wokół byłoby tak wiele ryb, dlaczego by nie spróbować pozyskać żywności w ten sposób? Choć wokół byłoby pełno wody, prawdopodobnie, zakładając, że nasza podwodna kolonia została zbudowana w zbiorniku słonowodnym, nie byłaby zdatna do picia. W tym wypadku moglibyśmy użyć techniki destylacji w celu odseparowania szkodliwej soli od pożądanej wody lub kondensacji w celu pozyskania jej z pary wodnej, co szybko okazałoby się mniej wydajne. A co z odpadami, które byśmy produkowali? Niestety najprawdopodobniejszym scenariuszem byłby ten, w którym odpady wyrzucalibyśmy właśnie do wody, na zewnątrz. Koszt transportu odpadów mógłby się okazać zbyt wysoki, oczywiście w zależności od położenia naszego siedliska. Byłoby to szkodliwe, jednak najtańsze rozwiązanie. Więcej o szkodliwości i fakcie wyrzucania naszych odpadów do mórz i oceanów możecie posłuchać w jednym ze wcześniejszych moich odcinków. Link znajdziecie w opisie. A czy mieszkając pod wodą bylibyśmy narażeni na jakieś niebezpieczeństwa? Oczywiście, tego najprawdopodobniej byśmy nie uniknęli. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy zasypiacie w swojej oszklonej, kulistej podwodnej sypialni, kiedy to słyszycie trzask pękającego szkła, a woda powoli zaczyna się wdzierać do środka. Lub sytuację, w której z niewiadomej przyczyny zaczyna brakować prądu, a wasze systemy podtrzymywania życia przestają działać. Dobrze byłoby w takiej sytuacji mieć w zanadrzu przygotowaną jakąś procedurę ewakuacji, która kapsułami ratunkowymi wysłałaby nas na powierzchnię. W sumie jedna czy dwie butle z tlenem w takich sytuacjach również byłyby bardzo pomocne. Ciekawostką jest fakt, że wszystko, o czym tu mówimy, byłoby jak najbardziej do zrealizowania. Dysponujemy już takimi technologiami. Inna sprawa, czy byłaby to opłacalna oraz bezpieczna inicjatywa. A wy chcielibyście zamieszkać w takiej podwodnej kolonii? Piszcie w komentarzach, a ja do najciekawszych przypnę serduszko.
A jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę oraz zasubskrybowaniu kanału, by nie przegapić kolejnych odcinków, które pojawią się już wkrótce. A tymczasem do usłyszenia.